Cześć, jestem Ola, witam Cię ponownie na moim kanale. E, w tym filmie przedstawię Wam dwa, y, jedne z najważniejszych podstawowych czynników podczas pielęgnacji roślin. Jest to temperatura oraz wilgotność powietrza. Czasem trzeba rozebrać coś na czynniki pierwsze, abyśmy mieli pełną kontrolę podczas codziennej pielęgnacji. Y, dlaczego wilgotność i temperatura powietrza są tak ważne? Y, przede wszystkim rośliny, które kupujemy, rośliny ozdobne, y, nie są z naszego klimatu. Są zazwyczaj z ciepłych krajów, no i u nas po prostu tak sobie w lesie nie rosną. Zazwyczaj wymagają większej y, temperatury niż mamy na zewnątrz oraz wyższej wilgotności powietrza. Oczywiście rośliny, które mamy tak normalnie dostępne, nie mają jakichś wygórowanych wymagań, którym się nie da sprostać. Zazwyczaj y, temperatura powinna być pokojowa, więc akurat z tym nie ma problemu. Natomiast jeżeli chodzi o wilgotność powietrza, w niektórych mieszkaniach może pojawić się taki problem. Powinniśmy więc poznać charakterystykę i wymagania naszych roślin, żeby nam po prostu nie umarły. Co może nam w tym pomóc? Oczywiście traktujcie to jako gadżet i bez takich rzeczy możemy sobie naprawdę poradzić, ale czego się nie robi dla roślin? Ja kupiłam e, coś takiego. Jest to taki e, czujnik temperatury i powietrza, który ma prosty mechanizm. Akurat jest to marka Xiaomi, ale wydaje mi się, że y, niezależnie od producenta większość działa tak samo. Y, Pokazuje mi tutaj temperaturę oraz wilgotność. Dodatkowo na ekranie wyświetla się również buźka. Ta jest wesoła, natomiast jeżeli temperatura byłaby zbyt wysoka albo zbyt niska, albo jeżeli wilgotność byłaby zbyt wysoka albo zbyt niska, buźka pokazuje się jako smutna. Kupiłam go za piętnaście złotych na AliExpress, czyli naprawdę niewielkie pieniądze. I co jest w nim fajnego? Możemy połączyć go z telefonem poprzez Bluetooth, dzięki czemu będziemy mieli zestawienie godzinowe średnich temperatur i wilgotności na naszym telefonie. W tym momencie możecie tutaj zobaczyć dane z mojej aplikacji. No i wydaje mi się, że jest to bardzo fajny gadżet, który pokazuje bardziej kompleksowe dane niż zwykły termometr. Jakie są normy? Większość roślin, które kupujemy, wymaga temperatury od osiemnastu do dwudziestu trzech stopni Celsjusza, czyli po prostu pokojowej. Jeżeli chodzi o wilgotność, jak już mówiłam wiele razy, z tym może pojawić się problem. Na przykład ja mieszkam na poddaszu, yy, więc zimą wszystko jest w jak najlepszym porządku. Natomiast latem yy, temperatura yy, W moim pokoju jest dość wysoka i szczerze mówiąc czasami tutaj nie wytrzymuję podczas upałów. I również wilgotność powietrza jest bardzo niska i jest po prostu duszno. Większość roślin wymaga wyższej wilgotności powietrza. W takim razie jak można sobie z tym poradzić? Jakie są sposoby? Przywykłam codziennie zraszać moje rośliny wodą. Wiadomo jaka. Odstana, w temperaturze pokojowej i wszystko jest ok. Jeżeli nie jest to wystarczający sposób, to posiadanie na przykład nawilżacza powietrza jest genialnym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o zraszanie, to dla niektórych roślin jest to już podstawowy wymóg, natomiast chciałabym zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz. Znajdźmy złoty środek. Jeżeli nie będziemy zraszać odpowiednio tych naszych roślin, końcówki liści będą zasychać i wszystko będzie nieestetyczne. Ale jeżeli będziemy zraszać za dużo, to może im to zaszkodzić i mogą pojawić się na przykład choroby grzybowe. Także postarajmy się znaleźć złoty środek jak w przyrodzie. Miło, że dotrwałeś do końca. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i łapki w górę. Dzięki za oglądanie.